Akademickie Radio Luz na dziewięćdziesiąt jeden i sześć F M prezentuje
Suche fakty.
Na początek suchych faktów porozmawiamy z Andrzejem Gołotą, który waha się, czy wrócić na deski. Bóg jeden wie, czemu nam tu śnieży. Na koniec krewny Majdana też nazywa się Majdan. Mateusz Worek, Mateusz Worek.
Czym James, reżyser Titanica, nakręcił swoje filmy? Kamerą.
Od walki Wacha z Kliczką minął już ponad miesiąc, a w suchych faktach sprawdzamy, czy prawdziwe są oskarżenia Polaka o doping. Jak się okazuje, rzeczywiście Wach w przerwach między rundami puszczał sobie w słuchawkach nagranie, w którym zagrzewał się do walki. A ze mną w studiu jest Andrzej Gołota, to, to znaczy ja jestem w studiu, a Andrzej wolał siedzieć na balkonie. Witaj.
What's up?
Andrzeju, powiedz, jaka kara czeka Wacha ze strony Polskiego Związku Bokserskiego?
Jakie grzmoty, będzie grzmoty, to, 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 to będzie lanie.
Słyszeliśmy, że chciałbyś powrócić ze sportowej emerytury i powalczyć z Wachem, czy to prawda?
Czy ja wiem, posłuchaj, nie wiem, czy mi się to, to uda, ale na pewno.
A co powiesz na temat dopingowania Wacha? Czy było to konieczne?
No nie, nie przypuszczam, że tak może być, ale jeżeli tak będzie, to, to, to tak musi być.
Dziękuję bardzo za rozmowę, Andrew.
Musi przyjść na razie, trzymaj się.
Cieplej już nie będzie, właściwie to tylko zimniej. O szczegóły zapytaliśmy naszego reportera Szymona Holownika, który ma na was haka.
Niżowy front przesuwa się niczym w trakcie blitzkriegu, ale nie ma się co dziwić. W końcu jesteśmy coraz bliżej kalendarzowej zimy. Pługosyparki niecierpliwie piszczą swoimi pługami. Chciałoby się wręcz powiedzieć, że pragną otrzymać nowe życie i zaserwować piasek na śniadanie. Tradycyjnie też pominą plac solny, ponieważ mogą tam zaznać jedynie słonej porażki. Dodajmy, że rząd w tym roku zamierza sfinansować posypywanie dróg jodłowaną solą morską, by stopić ślady tak zwanej afery solnej. Boże. Szymon Holownik, z Bogiem, suche fakty.
Kurtura w suchych faktach.
Kurturze zaczynamy od malarstwa i odzyskanego po wielu latach obrazu. Więcej wie Michał Białorusinek. Dzień dobry.
W- witam pana, witam państwa. Otóż po Żydówce z pomarańczami, obrazie Aleksandra Gierymskiego, do Muzeum Narodowego w Warszawie ma trafić na święta nowość. Będzie to Żydówka z mandarynkami i, i w czapce Mikołaja, Jana Matejki. Literatura. Pana Tadeusza napisał Jan Kochanowski. Tę kontrowersyjną tezę forsuje badacz Marian Majdan. Mało kto wie, że Kochanowski żyje do dziś, nawet znam go osobiście, powiedział Majdan, ale musiał już iść, bo spieszył się do pralni po nowy kaftan. Teorię Majdana popiera wielu uczniów polskich szkół. Ogólnie, szanowni państwo, papież debiutuje na Twitterze, a tymczasem znany producent opon wkracza na rynek z religijną ofertą. Niedługo w sklepach pojawi się kalendarz adwentowy od Pirelli. Jak zapewnia pomysłodawca, w środku znajdziemy gorące czekoladki z adwokatem i prokuratorem. Mniam, mniam.
Cały suchar całą dobę na facebook kropka com ukośnik suche fakty.